Entuzjastom grillowej kuchni tego obrazu przedstawiać nie trzeba. Miłośnicy wrzucania potraw na ruszt zebrali się dziś z okazji pierwszej edycji Grill Show odbywającej się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Po jednej z imprez grillowych tutaj wspólnie z przyjaciółmi z Poznania uznaliśmy, że w takim mieście jak Poznań no też fajnie by było taką imprezę grillową zrobić. No i nasza karawana tutaj <laughs> dojechała po prostu do Poznania.
Na Grill Show udaliśmy się, aby odpowiedzieć na jedno zasadnicze pytanie. Dobry grill, czyli jaki? O odpowiedź na to pytanie poprosiliśmy zebranych dziś tak zwanych grillmasterów.
Najważniejsze jest serce, które w to wkładamy. Jeśli wkładasz w coś serce, to zawsze jest to super.
Na dobrego grilla no to podstawa to jest dobry surowiec, czyli kiełbaski albo jakieś mięsko, steki sezonowane.
Grill jako urządzenie.
A jakie narzędzie, jaki grill jest dobry do tego?
E, proszę pana, no chodzi o to, żebyśmy mieli duże spektrum temperatur na całej powierzchni rusztu.
O skuteczność metod proponowanych przez specjalistów do spraw grillowania zapytaliśmy zebranych wielbicieli podgrzewanych na ruszcie potraw.
Wyżerka. Powiem wam szczerze, że no, zrobili ucztę dla Poznania. No. Można się tu przyjść przy tej degustacji, to tak pojeść.
A tam, gdzie teraz jest największa kolejka, też bardzo dobre te burgery.
Wspaniałe burgery, bardzo dobre. Polecam. Mięso jest ważnym składnikiem w diecie również dla sportowców, jak przekonuje były mistrz świata w siłowaniu się na rękę Tomasz Szewczyk. Ochotnicy mogli zmierzyć się z nim w zawodach arm wrestlingu.
Ja generalnie jestem typowym mięsożercą. Kiedy robię redukcję tego mięsa jem bardzo dużo, kiedy robię masę również, także wydaje mi się, że z niego jest u mnie największa siła.
Prawdziwi miłośnicy grillowania, którzy przegapili dzisiejszy Grill Show, mogą nadrobić zaległości jutro. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.